Budzisz się w nocy, żeby iść do łazienki? 2 razy. 3 razy. A może nawet więcej. Myślisz, że to normalne w twoim wieku? Otóż nie jest. I to, co zaraz ci powiem, może całkowicie zmienić twoje życie. Istnieje jedna pozycja podczas oddawania moczu, którą większość mężczyzn wykonuje codziennie, nawet nie zdając sobie sprawy, że cicho niszczy ich prostatę. Tak, dobrze słyszałeś. Ta pozycja, którą prawdopodobnie przyjmujesz kilka razy dziennie, może być głównym powodem twoich problemów. Nazywam się dr Monika Wójcik, jestem urologiem z ponad 25-letnim doświadczeniem klinicznym. Przez te wszystkie lata przyjęłam tysiące polskich seniorów borykających się z problemami prostaty. I wiesz co? Większość z nich popełniała ten sam błąd, o którym zaraz ci opowiem. Nie jesteś sam. Według najnowszych danych ponad 70% polskich mężczyzn po 60 cierpi na powiększoną prostatę. Ale to nie musi być twoja historia. W ciągu najbliższych kilkunastu minut pokażę ci dokładnie, jak uniknąć tej pułapki i jak odzyskać kontrolę nad swoim ciałem. Jeśli to, o czym mówię, rezonuje z tobą, zostaw łapkę w górę. To pomoże innym polskim seniorom znaleźć ten materiał, który może uratować ich zdrowie. Zanim jednak przejdę do tej niebezpiecznej pozycji, muszę ci coś wyjaśnić. Prostata to mały gruczoł wielkości orzecha włoskiego, który otacza cewkę moczową tuż pod pęcherzem. Kiedy jesteś młody, ten gruczoł pracuje bez problemów. Ale z wiekiem, przez różne czynniki, o których zaraz opowiem, prostata zaczyna się powiększać. I tutaj zaczyna się problem. Wyobraź sobie, że masz wąż ogrodowy, którym podlewasz rośliny. Teraz wyobraź sobie, że ktoś zaczyna ten wąż ściskać w połowie. Co się dzieje? Woda ledwo cieknie, prawda? Dokładnie to samo dzieje się z twoją cewką moczową, gdy prostata się powiększa. Ucisk staje się coraz silniejszy, oddawanie moczu coraz trudniejsze, a ty budzisz się w nocy coraz częściej. Ale to nie wszystko. Im dłużej czekasz, tym gorzej. Powiększona prostata może prowadzić do infekcji dróg moczowych, kamieni w pęcherzu, a w najgorszych przypadkach do całkowitego zatrzymania moczu. To może być niebezpieczne dla życia. Znam przypadki pacjentów, którzy trafili na ostry dyżur właśnie z tego powodu.
A teraz uwaga, bo to jest kluczowe. Ta pozycja, o której mówię, to oddawanie moczu na stojąco z napięciem brzucha. Tak, dobrze słyszałeś. Kiedy stoisz i napinasz mięśnie brzucha, żeby szybciej opróżnić pęcherz, wywierasz ogromną presję na prostatę. Ta presja działa jak młot, uderzający w i tak już podrażniony gruczoł, powodując stan zapalny, obrzęk i dalsze powiększanie. Z medycznego punktu widzenia, kiedy napinasz mięśnie brzucha podczas oddawania moczu, zwiększasz ciśnienie w jamie brzusznej. To ciśnienie przenosi się bezpośrednio na prostatę i pęcherz moczowy. Wyobraź sobie, że ściskasz gąbkę, która już jest spuchnięta i podrażniona. Co się stanie? Tylko pogorszysz jej stan. Pamiętam pacjenta, 73-letniego mężczyznę z Krakowa, który przez 20 lat cierpiał na problemy z oddawaniem moczu. Budził się 6-7 razy w nocy. Jego życie było koszmarem. Kiedy zapytałam go, jak oddaje mocz, powiedział mi coś, co słyszę od większości moich pacjentów. Pani doktor, staram się szybko skończyć, więc napin brzuch i dociskam. To był jego największy błąd. Ale zanim przejdę do rozwiązań, muszę ci powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy. Polska zima jest wyjątkowo surowa, prawda? Kiedy temperatury spadają, większość z nas spędza więcej czasu w domu, mniej się rusza. To prowadzi do zastoju w krążeniu krwi w obszarze miednicy. A zastój krwi to idealne warunki dla powiększającej się prostaty. Dlatego właśnie zimą problemy z prostatą nasilają się u większości polskich seniorów. Teraz przejdźmy do pierwszego rozwiązania, które jest proste i dostępne dla każdego. Pierwsza zasada brzmi: oddawaj mocz siedząc. Tak, dobrze słyszałeś. Siedząc. Wiem, że dla wielu polskich mężczyzn to brzmi dziwnie. Przecież zawsze stałem, słyszę to często. Ale nauka już wykazała, że siedzenie podczas oddawania moczu redukuje napięcie mięśni dna miednicy o ponad 50%. Kiedy siedzisz, twoje ciało jest w naturalnej, zrelaksowanej pozycji. Mięśnie dna miednicy automatycznie się rozluźniają. Nie musisz napinać brzucha, nie musisz się spieszyć. Po prostu siedzisz, oddychasz spokojnie i pozwalasz grawitacji wykonać swoją pracę. To tak proste, a jednocześnie tak skuteczne. Według badań przeprowadzonych na Uniwersytecie Leiden w Holandii, mężczyźni, którzy zaczęli sikać na siedząco, doświadczyli znacznej poprawy w przepływie moczu i całkowitym opróżnieniu pęcherza. Ich noce stały się spokojniejsze, a jakość życia dramatycznie się poprawiła.
Ale to dopiero początek. Za chwilę opowiem Ci o protokole, który zmienił życie setek moich polskich pacjentów. Ale najpierw napisz w komentarzach, czy już próbowałeś sikać na siedząco. Podziel się swoim doświadczeniem. Twoja odpowiedź może pomóc innym. Teraz przejdźmy do drugiego elementu, który jest absolutnie kluczowy. To technika oddawania moczu w dwóch fazach. Pozwól, że Ci to wyjaśnię. Kiedy siedzisz na toalecie i oddajesz mocz, poczekaj kilka sekund po tym, jak myślisz, że skończyłeś. Potem lekko pochyl się do przodu, opierając łokcie na kolanach. Ta pozycja zmienia kąt miednicy i pozwala na lepsze opróżnienie pęcherza. Dlaczego to działa? Ponieważ pęcherz moczowy rzadko opróżnia się całkowicie za pierwszym razem, zwłaszcza gdy prostata jest powiększona. Zawsze zostaje resztkowy mocz, który może prowadzić do infekcji i dalszego podrażnienia. Kiedy pochylasz się do przodu po kilku sekundach, wykorzystujesz grawitację i zmianę kąta, żeby ten resztkowy mocz również wypłynął. Jedna z moich pacjentek powiedziała mi ze łzami w oczach, że jej mąż po zastosowaniu tej techniki przez 2 tygodnie przestał budzić się w nocy. Po raz pierwszy od lat mogła przespać całą noc bez przerwy. To była transformacja, która zmieniła życie całej rodziny. A teraz obiecany polski protokół. To coś, co możesz zacząć robić już dziś, w zaciszu swojego domu, bez konieczności kupowania drogich suplementów czy leków. Nazywam to protokołem polskiej prostaty. Składniki: nasiona dyni, pestki dyni, 100 gramów miód naturalny, 2 łyżki gorąca woda, 1 szklanka przygotowanie. Kup surowe nasiona dyni w Biedronce, na targu lub w sklepie ze zdrową żywnością. Upewnij się, że są niesolone i niepalone. Każdego ranka weź 2 łyżki tych pestek i zjedz je na pusty żołądek. Możesz je zgryźć albo dokładnie przerzuć. Po 15 minutach wypij szklankę ciepłej wody z rozpuszczonymi 2 łyżkami miodu. Sposób użycia. Rób to codziennie rano, przez co najmniej 6 tygodni. Efekty zobaczysz już po 2-3 tygodniach. Dlaczego to działa? Nasiona dyni zawierają związki zwane fitosterolami, które naturalnie redukują powiększenie prostaty. Badania wskazują, że regularne spożywanie pestek dyni może zmniejszyć objawy powiększonej prostaty o 30 do 40%.
To nie jest magia, to czysta nauka. Miód z kolei działa jako naturalny środek przeciwzapalny. Wspiera regenerację tkanek i pomaga organizmowi walczyć z infekcją. W połączeniu z pestkami dyni tworzą potężne naturalne lekarstwo na problemy z prostatą. Jeśli chcesz dostęp do ekskluzywnych treści, przepisów i głębszych porad dotyczących zdrowia prostaty, zostań członkiem naszego kanału. Tam dzielę się jeszcze szczegółowymi protokołami i odpowiadam na pytania naszej społeczności. Ale wróćmy do naszego tematu. Trzecie rozwiązanie, które chcę Ci przedstawić, to coś, co nazywam masażem prostatycznym przez ruch. Nie, nie martw się, nie mówię o żadnych inwazyjnych procedurach. Mówię o prostych ćwiczeniach, które możesz wykonywać w domu. Ćwiczenia Kegla dla mężczyzn. Tak, dobrze słyszałeś. To nie są ćwiczenia tylko dla kobiet. Mięśnie dna miednicy u mężczyzn są równie ważne, a może nawet ważniejsze, zwłaszcza gdy mowa o zdrowiu prostaty. Jak to robić? To bardzo proste. Kiedy siedzisz wygodnie na krześle, wyobraź sobie, że próbujesz zatrzymać oddawanie moczu w połowie strumienia. Napnij te mięśnie, które tego dokonują. Trzymaj napięcie przez 5 sekund, potem rozluźnij na 5 sekund. Powtarzaj to 10 razy, 3 razy dziennie. Z medycznego punktu widzenia te ćwiczenia poprawiają krążenie krwi w obszarze miednicy, wzmacniają mięśnie wspierające pęcherz i prostatę oraz pomagają w lepszej kontroli oddawania moczu. Po 4 do 6 tygodniach regularnych ćwiczeń większość moich pacjentów zauważa znaczną poprawę. Ale to nie wszystko. Czwarte rozwiązanie dotyczy Twojej diety. W polskiej kuchni mamy wiele produktów, które naturalnie wspierają zdrowie prostaty. Śledź, kiszona kapusta, buraki, dynia, wszystkie te produkty są bogate w składniki odżywcze, które prostata potrzebuje. Śledź, na przykład, jest bogaty w kwasy tłuszczowe omega-3, które działają przeciwzapalnie. Kiszona kapusta zawiera probiotyki, które wspierają zdrowie jelit, a zdrowe jelita to zdrowa prostata. Buraki poprawiają krążenie krwi, a dynia, jak już mówiłam, zawiera fitosterole. Jeśli podobał Ci się ten materiał do tej pory, zostaw łapkę w górę. To naprawdę pomaga innym znaleźć te informacje. Piąte rozwiązanie, o którym muszę Ci powiedzieć, to coś, co większość polskich mężczyzn całkowicie ignoruje – picie odpowiedniej ilości wody. Wiem, co myślisz, ale pani doktor, jeśli będę więcej pić, to będę musiał częściej sikać. I właśnie w tym problem. Ten sposób myślenia jest całkowicie błędny.
Kiedy nie pijesz wystarczająco dużo wody, twój mocz staje się bardziej stężony i bardziej drażniący dla pęcherza i prostaty. To prowadzi do większego podrażnienia i częstszej potrzeby oddawania moczu. Paradoksalnie, pijąc więcej wody, ale we właściwych porach, możesz faktycznie zmniejszyć liczbę wypraw do łazienki w nocy. Oto zasada. Pij 2 litry wody dziennie, ale większość tej ilości wypij przed 17. Po 17 ogranicz płyny do minimum. W ten sposób twój pęcherz będzie miał czas się opróżnić przed snem, a twoje noce będą spokojniejsze. Szóste rozwiązanie dotyczy unikania pewnych produktów. Alkohol, kawa, ostre przyprawy, wszystkie te rzeczy drażnią pęcherz i prostatę. Nie mówię, że musisz całkowicie z nich zrezygnować. Ale jeśli cierpisz na problemy z prostatą, powinieneś znacznie ograniczyć ich spożycie. Zwłaszcza alkohol. Wiem, że w polskiej kulturze picie jest częścią spotkań towarzyskich, ale alkohol działa jak środek moczopędny i jednocześnie drażni prostatę. To najgorsze połączenie. Jeśli musisz pić, ogranicz się do jednego kieliszka i wypij go wcześnie, nie późno wieczorem. Teraz chcę Ci opowiedzieć historię, która mnie bardzo poruszyła. Miałam pacjenta, 72-letniego pana Jana z Warszawy. Kiedy przyszedł do mnie po raz pierwszy, był zrezygnowany. Mówił, że jego życie przestało być życiem. Budził się 8-9 razy w nocy. Nie pamiętał, kiedy ostatni raz przespał całą noc. Był wyczerpany, rozdrażniony, jego relacja z żoną cierpiała. Przepisałam mu dokładnie ten protokół, który właśnie ci przedstawiłam. Wszystkie 6 elementów. Miesiąc później wrócił do mojego gabinetu. I wiesz co? Miał łzy w oczach. Powiedział mi, że po raz pierwszy od 10 lat przespał całą noc. Jego żona również przyszła, żeby mi podziękować. Powiedziała, że odzyskała męża. To nie jest magiczny lekarz, to jest zmiana stylu życia. Ale działa. I może zadziałać również dla ciebie. Zasługujesz na lepsze życie. Nie musisz z tym żyć. Podsumujmy te 6 kluczowych kroków. Pierwszy. Sikaj na siedząco, nigdy na stojąco z napięciem brzucha. Drugi. Używaj techniki dwóch faz, poczekaj kilka sekund i pochyl się do przodu. Trzeci. Stosuj polski protokół z pestkami dyni i miodem codziennie rano. Czwarty. Wykonuj ćwiczenia Kegla 3 razy dziennie. Piąty. Pij 2 litry wody, ale większość przed 17. Szósty. Ogranicz alkohol, kawę i ostre przyprawy.
Te 6 kroków, stosowane regularnie, mogą całkowicie zmienić Twoje życie. Ale musisz być konsekwentny. Nie oczekuj cudów po jednym dniu. Daj swojemu ciału czas na regenerację. 4 do 6 tygodni regularnego stosowania, a zobaczysz różnicę. Jeśli ten film otworzył Ci oczy, polub go teraz. To naprawdę pomaga. A teraz najważniejsze. Podziel się tym filmem z kimś, na kim Ci zależy. Może to być Twój ojciec, dziadek, brat, przyjaciel. Każdy polski senior zasługuje na te informacje. Możesz dosłownie uratować komuś zdrowie, a może nawet życie. Zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek, aby nie przegapić kolejnych materiałów o zdrowiu prostaty i innych problemach zdrowotnych seniorów. I pamiętaj, twoje ciało potrzebuje pomocy, ale ty możesz mu tę pomoc dać. Możesz to zmienić od dziś. Każdy dzień liczy się. Im dłużej czekasz, tym trudniej będzie odwrócić zmiany. Ale jeśli zaczniesz teraz, jutro już będziesz na lepszej drodze. Jeśli podobał Ci się ten film, jestem pewna, że spodoba Ci się także ten, który pojawia się teraz na Twoim ekranie. Przygotowałam go specjalnie dla subskrybentów tego kanału, którzy chcą jeszcze więcej informacji o naturalnych sposobach wsparcia zdrowia prostaty. Twój zdrowie jest w Twoich rękach. Nie jesteś sam w tym. Tysiące polskich seniorów już zmieniło swoje życie. Teraz Twoja kolej. Tentar novamente o clot pode camete erros. Confira semper as respostas. Sonnet 4 maja.